Jeśli masz problem z zapamiętaniem pięciu rzeczy z listy zakupów, to wyobraź sobie, że ktoś uczy się 50 słów w minutę. Bez żadnych supermocy. Serio. To żadna magia. To starożytna technika, używana przez greckich mówców, rzymskich polityków i mistrzów pamięci z XXI wieku. Nazywa się Pałac Pamięci i zaraz pokażę Ci, jak możesz sam użyć go właśnie teraz. Wyobraź sobie swój dom. Idziesz od drzwi wejściowych do kuchni. Teraz w każdym pokoju zostaw jedno słowo. Banan w bucie, panda siedząca na pralce, rakieta w kuchence mikrofalowej. Im dziwniej, tym lepiej. Za chwilę tylko sobie to wyobrazisz. I bum, pamiętasz 10 rzeczy. Albo 50. Twój mózg kocha obrazy, emocje i przestrzeń. A pałac pamięci łączy to wszystko. To jak oszukiwanie własnej pamięci, ale legalnie. Jeśli podobał Ci się ten trik dla mózgu, zostaw serce, zasubskrybuj Psychomoc i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych neurociekawostek.